Serialowy, teatralny, dubbingowy, generalnie człowiek renesansu, który odtworzył też rolę podporucznika Edmunda Wilkosza w Czerwonych Makach i z tej okazji się tu przydramy.
Dubbingowy. <laughs> No przede wszystkim tak, ale lubimy się spotykać, chociaż dawno się nie widzieliśmy, bo tutaj jest zdjęcie z naszej sesji, która była, ile to było?
Pandemicznej chyba.
Chyba 4 lata temu?
Coś takiego.
4 lata temu pewnie, no to się trochę nie widzieliśmy, no to miło mi.
Tak. Trzeba odświeżać znajomości.
Tak, odświeżamy znajomości.
Odświeżamy. A Czerwone Maki są dobrą okazją.
Oczywiście.
Byłam ostatnio na Czerwonych Makach oczywiście w kinie i tak się przyglądałam widowni i jednak ta widownia była zdominowana przez starsze, urocze panie i pary i się zastanawiałam, czy ten film twoim zdaniem ma dużo do zaoferowania także dla młodszej widowni.
Ale jak starsze?
Starsze.
60 plus?
Takie panie, które mogłyby, wydaje mi się, pamiętać przynajmniej z opowieści rodziców Monte Cassino.
Mhm.
I były w ogóle głęboko poruszone też tym filmem, szczególnie w niektórych tam kluczowych momentach już pod koniec, co było dla mnie super też do oglądania, tak z boku.
Karolina, ale mnie też ten film wzrusza, bo oprócz tego, że jestem aktorem, to też obejrzałem ten film z dużą nadzieją, że się uda. No i wydaje mi się, że stworzyliśmy taką historię, która jest właśnie wielopokoleniowa, że starsze osoby, dla których historia walki o Monte Cassino jest, nie wiem, jakimś elementem historii rodzinnej, jakimś trudnym wspomnieniem albo żywym wspomnieniem w ich rodzinie, a wydaje mi się, że dla młodych ludzi to może być takie fajne kino przygodowe, które opowiada o młodym człowieku, który jest podobny do nich, do tych młodych, współczesnych ludzi, którzy nie chcą umierać za ojczyznę, chcą żyć, chcą się bawić, chcą się spotykać z rówieśnikami, chcą podróżować.
Mhm.
Nie chcą wojny i nie chcą umierać za jakikolwiek kraj, nawet ten swój.
Nie rozumiałam też tego trochę, nie?
No nie rozumieją i reżyserowi udało się stworzyć scenariusz, gdzie jest główny bohater, który jest inny od wszystkich pozostałych uczestników bitwy o Monte Cassino. Gram podporucznika Edmunda Wilkosza, postać historyczną, który był wielkim bohaterem, bardzo odważnym człowiekiem, świetnym dowódcą. I dla niego hasła Bóg, honor, ojczyzna przyświecały mu, były dla niego siłą, opoką, mobilizowały go do walki i dodawały mu odwagi. A główny bohater naszego filmu, Nikolas Przygoda, zagrał tego chłopaka. To jest młody człowiek, który się zakochał, który chce kochać, chce funkcjonować jak nastolatek, który chciałby jakoś się prześliznąć przez tę wojnę i bardzo chce żyć. I chyba tacy są dzisiaj młodzi ludzie. Ja pamiętam, jak kiedyś czytałem lektury, które dotyczyły, nie wiem, Powstania Warszawskiego, przeróżnych bitew, wojen. Wtedy wydawało mi się, że Nasączony tym romantyzmem, wziąłbym udział w takim powstaniu i byłbym na pewno pierwszy, który stanąłby do walki.
Mhm. Mhm.
A dzisiaj z perspektywy czasu mam zupełnie inne podejście do tego tematu i nie wiem, jaką podjąłbym decyzję, ale wydaje mi się, oczywiście nie chcę tutaj generalizować, że dzisiaj młodzi ludzie mają w ogóle do konfliktów zbrojnych zupełnie, zupełnie inny stosunek.
Mhm. Zdecydowanie i też wydaje mi się, że tutaj jednak ten wątek romantyczny jest do nich skierowany i ma ich trochę przyciągnąć do kin, bo jednak oni nie pamiętają tego, nie mają prawa tego pamiętać, nie muszą.
No i trochę sensacyjny, wiesz, od początku jest. No nie muszą, nie muszą, ale mogą się trochę dowiedzieć.
I zastanawiam się właśnie, na ile ich ciekawi jeszcze ta nasza historia, ten narodowy, to wyzwolenie, to wszystko po prostu, na czym też są oparte lektury, a na ile jednak musimy wpleść ten wątek miłosny i ten wątek bardziej taki uwspółcześniony, żeby ich tym zainteresować.
No właśnie, fajnie jest przyciągnąć młodych ludzi do kina, ale ich nie zanudzić, nie zniechęcić do historii.
Mhm.
I jak to zrobić? Zrobić kino, które nie będzie nudne, zrobić film, który będzie pozbawiony jakichś takich laurek, jakichś takich jakiejś martyrologii, która będzie pokazywała człowieka, który ma podobne rozterki co oni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiedy będzie gęsta akcja, kiedy będzie szybki montaż, kiedy to będzie nowocześnie zrealizowane. No i wydaje mi się, że takie są Czerwone Maki.
A skąd jest w nas to zamiłowanie w nas jako twórcach, w nas jako widzach, w nas jako Polakach właśnie do tego kina historycznego? Bo jednak to kino historyczne u nas ma się bardzo dobrze, jeśli chodzi o ilość produkcji, która powstaje. I tak się zastanawiam, czy wynika to z kwestii budżetowych, że oczywiście łatwiej jest na pewno starać się o finansowanie, gdy taki wątek poruszasz, czy jednak jest w nas coś jako w narodzie, że cały czas chcemy wracać do tej historii, do tej przeszłości.
No pewnie tak jest, jak mówisz, ale wiesz, Polska ma tak bogatą i trudną historię, że jest o czym robić filmy. I to przede wszystkim dlatego, ale wydaje mi się, że to, co jest ciekawe w Czerwonych Makach, to odniesienie do rzeczywistości, bo opowiadamy o wojnie, o konflikcie zbrojnym, a obok nas jest w tym momencie wojna między Ukrainą a Rosją.
Mhm.
No i wydaje mi się, że chyba dawno nie czuliśmy tak realnie tej bliskości konfliktu zbrojnego.
Mhm.
I film Czerwone Maki powoduje, że możemy zobaczyć, jak taka wojna wygląda, to trochę przestroga, co to jest, bo wiesz, bo to czasami, wiesz, ktoś może podjąć decyzję, atakujemy, nie atakujemy, a za tym idzie
Taka przestroga to jest też. Mhm. Losy tysięcy ludzi, nie?
wielu ludzi, wielu rodzin, śmierć, wielkie cierpienie, kalectwo. No i trzeba o tym pamiętać i trzeba ludziom pokazywać, żeby ich uświadamiać, że wojna to nie są takie zwykłe decyzje, to nie jest gra w szachy, tylko to ma swoje konsekwencje, często wieloletnie.
I czy mówię tutaj o konflikcie na Ukrainie, czy w Izraelu, między Izraelem a Palestyną, to wiele pokoleń potem cierpi na takiej wojnie.
Mhm.
I po to robimy takie filmy, żeby tych wojen nie było, no ale to jest...
Ale też je upamiętniamy z drugiej strony, bo upamiętniamy ludzi.
No oczywiście, bo chcemy pokazać, jakich mieliśmy wspaniałych, dzielnych bohaterów w Polsce, którzy jako jedyni spośród wielu innych armii pokonali Niemców w tej bitwie.
Mhm. Mhm. A czy przygotowując się do tej roli, czytając, coś cię zaskoczyło w kontekście Monte Cassino? Była to jakaś taka część historii jeszcze nieodkrytej przez ciebie, albo może konkretnie Edmunda?
Nie, no najciekawsze dla mnie był, jeśli chodzi o mojego bohatera, to to, że jest patronem harcerzy.
Mhm. Mhm.
Ale nie, ja znałem ten moment w historii.
Mhm.
Nie tak dobrze, ale mam rodzinę, która brała udział był mój pradziadek był w armii Andersa.
Mhm. Mhm. Czyli też taki osobisty wątek, tu się daleki po daleki, ale wkrada.
Tak, tak. Poza tym jest to jedna z takich, wiesz to, najważniejszych wygranych naszych bitew, z których możemy być bardzo dumni, więc warto o tym pamiętać i o tych ludziach, którzy rzeczywiście, no, to było dla mnie niesamowite, kiedy nawet na planie stałem, naprzeciwko mnie były te bunkry, okopy, wszystko wyglądało bardzo poważnie, druty kolczaste i cały czas non-stop seria z karabinów maszynowych, no, żeby zaatakować, żeby podjąć w ogóle próbę zdobycia tych wzgórz, bo to było kilka wzgórz, które zdobywaliśmy, to wymagało to wielkiej odwagi.
Mhm. Taka legenda, no legenda Monte Cassino. Mhm. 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 No na pewno. A czy dla ciebie była to też fizycznie ciężka rola? Bo no, chorwackie tam plenery, słońce, upał.
No, a czasami nawet deszcz, więc oczywiście no, nie było łatwo, ale to jest sprawa dla mnie drugorzędna, to, że tam było bardzo gorąco i że rzeczywiście warunki były trudne, ale to była dla mnie no, niesamowita przygoda.
Mhm. Mhm.
No. Ale nie chcę wam za dużo zdradzać o tym, co było dla mnie takie najbardziej stresujące i najbardziej zależało mi na jednej scenie, która pojawia się już pod koniec filmu, ale nie chcę za bardzo spoilerować.
Mhm. Bo się domyślam, która, ale nie spoilerujmy, bo chcemy, żeby wszyscy zobaczyli to w kinie oczywiście.
Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że scena mocno wzruszająca. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Mhm. A jak ogólnie wspominasz ten plener w Chorwacji? Bo też chyba nie często się zdarza, że kręcimy filmy z takim rozmachem za granicą.
No, rzeczywiście warto jest wspomnieć, bo widzowie dostają gotowy produkt.
Mhm.
Chyba, nie wiem, czy tak można powiedzieć o filmie, no ale no, koniec końców jest to jakiś produkt artystyczny, dzieło artystyczne.
Dzieło, powiedzmy.
I wchodzi w historię, nie zastanawia się często nad tym, jak to zostało wszystko przygotowane. A jednak my kręciliśmy w Chorwacji, w bardzo trudnych warunkach, w kamieniołomach i wszystko trzeba było tam przywieźć, wszystko trzeba było tam zbudować od nowa.
Mhm.
Trzeba było wybudować bunkry, trzeba było wszystko tam dowieźć, od czołgów po długopisy, po pistolety, po jakieś drobne narzędzia chirurgiczne, bo ten film został przygotowany z wielką pieczołowitością i z dbałością o szczegóły i wiesz, w całym chaosie tej bitwy często nie zwraca się na te rzeczy uwagi, a jak ja byłem na planie i miałem szansę, żeby się temu wszystkiemu przyjrzeć, to byłem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem, bo tych kostiumów nie kupimy w supermarkecie, to wszystko trzeba uszyć.
Detale. Mhm. Mhm.
Tych rekwizytów no nie kupimy w galerii handlowej, tylko to wszystko musi być gdzieś tam znalezione w piwnicach, gdzieś na jakichś targach staroci, to wszystko jest odnowione.
Mhm.
O to się bardzo dba, bo to są niszczeje, rdzewieje, więc są fani historii, którzy odkopują gdzieś, odszukują różne takie, wiesz, perełki z dawnych lat.
Niszczeje też łatwo, nie? Mhm.
No i one bardzo się nam przydały przy realizacji Czerwonych Maków.
Czyli ten realizm był faktycznie, realizm historyczny był zachowany i miałeś takie poczucie, że ten plener jest stworzony tak, jak być powinien.
Absolutnie. Plus wszystkie rany, postrzały, wszystkie blizny.
Mhm.
To jest rzeźbienie w jakiejś takiej masie i to naprawdę trwa wiele godzin, za każdym razem przygotowywanie.
W ciele.
Pamiętam taki dzień, kiedy wszyscy przygotowywaliśmy się do takiej dużej sceny wyjazdu. O, Łukasz Ronduda, fantastyczny reżyser. Właśnie widzę tutaj, jedzie do kina chyba obejrzeć jakiś film ciekawy.
Ciekawe jaki.
Fantastyczny, no może Czerwone Maki.
Mieliśmy krótkie problemy techniczne, ale już wracamy i wracamy do wątku tego realizmu historycznego i tym, jak to wyglądało na planie.
Tak, no wiele godzin przygotowań, budowania dekoracji, przygotowywania aktorów, brudzenia ich, męczenia, tak mówię w cudzysłowie, bo chodzi o to, żebyśmy wyglądali, jakby ta rzeczywiście bitwa trwała już jakiś czas i że jesteśmy w tych okopach, jesteśmy zakurzeni, zmęczeni, żeby to wszystko było odczuwalne, a jednak to polega na takiej skrupulatnej, bardzo precyzyjnej robocie kilku pionów na planie filmowym. I pamiętam, kiedy wszyscy się przygotowywaliśmy, trwało to kilka godzin, nagle zaczął lać deszcz i po prostu cały plan stanął i nie wiedzieliśmy, co dalej, czy będziemy kontynuować zdjęcia, a to wiesz, no to jest efekt domina.
Wszystko spłynęło.
Jakby ten dzień się przesunął, to niektórzy aktorzy muszą wrócić do Warszawy,
No tak, no.
następnego dnia mieli jakieś inne sceny zaplanowane. To wszystko jest bardzo trudne do realizacji, więc siedzieliśmy i wszyscy modliliśmy się, żeby ten deszcz przestał padać.
I co zrobiliście?
No po 2 godzinach przestał padać, na szczęście. Udało się jakoś tam powycierać te wszystkie wozy bojowe, ciężarówki i ostatecznie nakręciliśmy scenę i fajnie to wygląda.
Poprawić was trochę.
Nie, myśmy siedzieli, wiesz, w tych namiotach w gotowości.
Okej. Na moment chciałam odłożyć wątek Czerwonych Maków i wrócić do filmu sprzed 11 lat, do Płynących Wieżowców, bo bardzo mi brakuje takiego kina w Polsce aktualnie, takiego dusznego, parnego, blisko widza. I jestem ciekawa, czy właśnie tobie też brakuje takich ról, jak właśnie w Big Love, jak we Wszystko, co kocham, bo to bym właśnie do takiej kategorii slow cinema wrzuciła.
O, nie znałem takiego określenia, no ale właśnie Łukasz Ronduda, który tutaj przed chwilą szedł, on zrobił taki film Wszystkie nasze strachy i on opowiadał, jakby historia też porusza podobne tematy co film Płynące wieżowce. Oczywiście brakuje mi takich ról, bo od lat gram w trochę innych produkcjach, no ale zobaczymy, no. Pracuję nad tym, żeby to się zmieniło.
No właśnie, czy możesz się czymś pochwalić, co w najbliższym czasie będzie się działo i też teatralnie, i telewizyjnie, kinowo?
Mogę pochwalić się teatralnie, bo filmowo na razie nie mogę wam zdradzić zbyt wiele, bo wiesz, są różne klauzuly poufności i NDA-e.
Domyślam się. Ale to w takim razie do teatru też chcemy zaprosić, więc jak najbardziej.
Ale no mam taką ciekawą nową rzecz. Coś, co mnie jakby od początku na maksa zafascynowało. Przede wszystkim dlatego, że to jest tekst współczesny, napisany trzynastozgłoskowcem. Czyli wiesz, takie rzeczy się nie dzieją. No, zwykle tak rozmawiamy potocznie, prozą, a jednak współczesny tekst, gdzie są różne takie neologizmy, jakieś takie typowe, jakieś takie określenia
No, raczej nie.
teraźniejszości, wplecione w taki język mówiony wierszem, to jest dla mnie bardzo ciekawy kontrast.
Mhm. Mhm.
W dodatku Paweł Świątek, który jest dla mnie bardzo ciekawym reżyserem. No i po trzecie, możliwość spotkania z Magdą, z moją partnerką, z Magdą Boczarską. Po raz pierwszy stajemy razem na scenie.
I jak wrażenia?
No super, super nam się pracuje. Mamy za sobą próby, premiera właściwie już lada moment, więc cały spektakl już jest przygotowany. No i wyszedł nam bardzo niezwykły spektakl, więc zapraszam serdecznie na naszego Wypióra.
Wypióra, bo właśnie miałam pytać o tytuł, żebyśmy zaprosili na Wypióra.
Tak. Wypióra w Teatrze Imka. No, drodzy Państwo, tekst napisany 13-zgłoskowcem. Młoda para, no młoda, no my, ja i Magda, no <laughs> względnie młoda para,
Młoda para. <laughs> Wszystko się zgadza. No.
która zamieszkuje w mieszkaniu wujka postaci, którą gra Magda. Tylko jaki jest problem? Problem jest taki, że to mieszkanie jest jakie jest. Wszystkie meble zostają, a przede wszystkim zostaje szafa, a w tej szafie też jest spadek w postaci Adama Mickiewicza, który jest wampirem. I ten wampir mieszka z tą parą i no, ten wampir jest żywcem wyciągnięty z romantyzmu, jest odklejony od rzeczywistości, żyje jakimiś wspomnieniami i mamy go w zderzeniu z tą współczesną parą, która też chce coś zrobić w życiu, chce coś osiągnąć, chce, nie wiem, jakoś szukać swojego głosu, swojej niezależności. No i ciągle się zderza z tym romantyzmem i z tym wampirem, który wysysa z nich energię i który jest razem z nimi. I no, wiadomo, jak wygląda takie życie w trójkącie. No, jest kłopotliwe, jest kłopotliwe.
Jest ciężko, no. Jeszcze z wampirem.
Jeszcze z wampirem, no, jeszcze z wampirem, więc wyszła taka nam bardzo nietypowa czarna komedia.
Fajnie. Brzmi intrygująco i ten trzynastozgłoskowiec też jest czymś, czego tak często się nie robi, a na pewno nie robi się we współczesnych spektaklach tylko.
Fajnie, no. Tak. Nie. Dokładnie. Jest to specyficzne poczucie humoru. Na pewno nie do każdego trafi, ale mnie się ten humor podoba. No i gramy razem w Teatrze Imka w Warszawie. Póki co w Warszawie. Na razie nigdzie nie będziemy jeździć. Gramy tutaj na miejscu, więc zapraszam serdecznie na moją najnowszą sztukę.
I w takim razie zapraszamy na sztukę, zapraszamy na Czerwone Maki i dziękujemy ślicznie, że do nas wpadłeś.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję Ci, Karolina, za rozmowę i dziękuję wszystkim, którzy z nami byli.
Dzięki, dzięki.